Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami. Dzień dobry, moi drodzy, holocron, o co ten ból dupy? Ja już mam potężny ból dupy, moi drodzy, bo OBS właśnie mi się wysypał i cały 16-minutowy materiał poszedł się grzebać, ale nic, nagram jeszcze raz, czemu by nie? Przed nami wspaniała, szybka recenzja nowej serii The Visions, które, jak się okazuje, jest niekanoniczne. Po co? Dlaczego? O tym na sam koniec w podsumowaniu, moi drodzy. Co to jest The Visions? Visions to 9 filmów, miało być 10, ale wyszło 9, produkowanych przez 7 studio japońskich odpowiedzialnych za jedne z najlepszych anime na świecie. Od razu tutaj jest pewien disclaimer z mojej strony. Ja fanem anime jako takim nie jestem. Aczkolwiek w ramach tej recenzji, ponieważ to Gwiezdne Wojny, starałem się wspiąć na szczyt swojej nieignorancji w tym temacie i ocenić raczej bardziej treściwie niż po samych kreskach. Choć niemniej, no, wizualnie nie da się odebrać wielkich tutaj zalet całej tej produkcji, no bo niektóre naprawdę robią wrażenie. A więc czym The Visions jest, jak się prezentują poszczególne odcinki. Ja sobie tutaj przygotowałem mały, szybki spis, którym się będę tutaj wspomagał. I lecimy z pierwszym epizodem pod tytułem The Duel, który stawia poprzeczkę bardzo, bardzo wysoko w całej serii. Właściwie tak wysoko, że nigdy ta poprzeczka już nie będzie niestety przeskoczona, bo jest to epizod wizualnie tak totalnie odjechany w kosmos, że wgniata w fotel, naprawdę. Tak jak mówię, ja nie jestem wielkim fanem kreseczek w tym stylu, ale to było niesamowite. Klimat Kurosawy, klimat westernu, samotny wojownik przyjeżdżający do wioski, którego to mieszkańcy potrzebują niego pomocy, on niespecjalnie się tymi ich losami przejmuje, aż w końcu na scenę wkracza potężny antagonista Nemezis w postaci, nie będę tutaj spoilerował wam żadnego z odcinków, więc nie będę mówił, jak się odcinki kończą, ale robi to wrażenie i z tego, co wczoraj się dowiedziałem, będzie już książka na podstawie tego jednego odcinka pod tytułem Ronin i bardzo dobrze, bo ten epizod jest naprawdę bardzo, bardzo dobry i tak z takim poczuciem wow, to będzie coś, zacząłem oglądać The Visions, potem było już tylko gorzej. Ale nie w przypadku każdego epizodu. Drugi epizod, Tatooine Rhapsody. Jest to ciekawy, ale dosyć miernie wykonany pomysł na to, żeby Padawan w świecie Gwiezdnych Wojen był kimś innym niż tylko użytkownikiem mocy i szukał jakiejś innej ścieżki na samego siebie, został więc rockowym piosenkarzem. Próbuje on wygrać wolność swojego przyjaciela, śpiewając przed Jabbą.
Jak to wszystko się skończyło, jak mu to wyjdzie, jakby nie będę wam spoilerował, nie wiem nawet, czy warto. Miecz świetlny gra tutaj formę mikrofonu do śpiewania. No nie wiem, no rozumiem, to trochę wygląda jak Digimony swoją drogą. Rozumiem, że chciało się tutaj napisać jakąś nową koncepcję, zrobić jakiś totalny zwrot, coś innego, wymyślić te postacie na nowo. Mało tego, wczoraj czytałem, jestem w trakcie czytania W ciemność z Wielkiej Republiki i jest tam wspomniany przypadek rycerza Jedi, który oderwał się spod zakonu, czyli został seekerem, poszukiwaczem i odnalazł się jako piosenkarz na Alderaanie, więc jakby rozumiem, że coś takiego może w świecie Gwiezdnych Wojen funkcjonować, niemniej był to dla mnie lekki zgrzyt oglądanie tego w takiej formie. Pojawia się tam zresztą też Boba Fett gościnnie i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, no nie kupił mnie ten epizod mimo swojej wielkiej oryginalności. Epizod trzeci. Ten epizod dzieli widzów i polaryzuje ich bardzo. The Twins, bliźnięta. To jest przedziwna wariacja na temat rodzeństwa zrodzonego z ciemnej strony mocy, które dowodzi wielkim statkiem mogącym niszczyć całe planety. Wow, jak oryginalnie. Nigdy w Gwiezdnych Wojnach nie spotkaliśmy z super bronią, która jest zdolna niszczyć całe planety. A może kurwa jednak. W każdym razie, klimat taki trochę, nie wiem, Daimos, Evangelion. Ja jak mówię, nie znam się na anime, wy pewnie wychwycicie bardziej, co to mogło przypominać. Przeciwniczka z sześcioma mieczami świetlnymi, droidy potrzebujące klosza z tlenem w przestrzeni kosmicznej, kiedy żywi bohaterowie śmigają w próżni, krzycząc do siebie, lecąc na kadłubie X-Winga. No, logika tam, myślę, że w trakcie pisania scenariusza przeprosiła wszystkich, poszła na kawę, a reszta została i pisała bez niej, bo to, co się odjebało w tym epizodzie, to no ale okej, jakby Gwiezdne Wojny wszystko przyjmą, papier też wszystko przyjmie. To jest też taka trochę wariacja Jacen Jaina z ciemnej strony, trochę Luke i Leia. Nie wiem, co ten epizod miał do końca wprowadzać w świat. No, ich się pewnie chyba nigdy nie dowiem generalnie, ale mówię, jednym ten epizod się bardzo podobał i nie uważają, że to jest jeden z najgorszych, najgłupszych epizodów. Ja staram się być pośrodku, no nie był zły ten epizod, ale faktycznie tam już polecieli mocno z niektórymi pomysłami. Czwarty epizod, The Village Bride. Bardzo baśniowy, księżniczkowy klimat, bardzo spokojny, chillujący epizod po tych trzech dosyć mocnych i ubranych w akcję epizodach. I epizod bardzo fajny, jakby inspirujący, przyjemny w oglądaniu, niemniej pozbawiony właściwie Gwiezdnych Wojen. Te Gwiezdne Wojny nie są tutaj światem, one są tłem, są atrapą z tyłu. I ten epizod o wiele lepiej by chyba wyszedł jako standalone zwykłe anime niż anime osadzone w Gwiezdnych Wojnach, bo tych Gwiezdnych Wojen prawie tu nie ma. One są jakby wręcz na siłę tam dopisane i nie mają to większego znaczenia.
Niestety, a sam epizod dosyć przyjemny. Epizod 5, The Ninth Jedi. Tutaj mocny klimat legend. Mocny klimat legend. Grupa użytkowników mocy zostaje zaproszona przez tajemniczego jegomościa, których ma im ofiarować miecze świetlne, które, jak się okazuje w tych realiach galaktyki, zostały zapomniane. Nikt już nie wie, jak budować miecze świetlne, nie ma kryształów Kyber, przynajmniej nie wiedzą, jak ich używać i tak dalej, i tak dalej. Jest pewien specmistrz, który potrafi te miecze tworzyć, oraz jego córka. I tu jest wprowadzony dosyć ciekawy, oryginalny wątek tego, jak miecze świetlne przejmują tożsamość użytkownika, że na początku są niewyraźną mgłą energii, a potem przejmują kształt i kolor w zależności od tego, kto ich używa. To było całkiem świeże i ciekawe, przyznaję. Całkiem, całkiem spoko. Niemniej na koniec czeka nas dosyć banalny twist. I odcinek jest absolutnie pusty. Nic z tego odcinka nie wyniosłem. Nie było tam niczego, czego bym nie czytał nigdzie indziej w legendach. A szkoda, bo można było coś z tego zrobić. Epizod 6, To Be One. To jest Pinokio w Star Wars. Mamy bezrękiego mistrza Jedi w formie Geppetto oraz droida chłopca, który stara się być prawdziwym Jedi, czyli prawdziwym chłopcem. Czy mu się to uda, czy nie, no to przekonacie się oglądając odcinki oczywiście. Tutaj wizualnie dla mnie to przypominało troszeczkę Było sobie życie, jeżeli pamiętacie. Przepiękne kadry, praca tą kamerą animowaną, mnóstwo smaczków w tle, bo tam hieroglify są na ścianach, jest w Aurebeszu napisane mnóstwo rzeczy, chociaż niektóre to są bzdurne rzeczy chyba w różnych językach pisane. No i epizod no, przyjemny, kolejny raz przyjemny, bardzo sztampowy. Znów mamy przeciwnika zakutego w ciemną, czarną zbroję, który jest jakimś mrocznym, mrocznym lordem. Już trochę żygam tymi mrocznymi lordami w tej formie, jakby brakuje mi tutaj właśnie jakiegoś lepszego ujęcia, no ale okej, ale okej. Epizod 7, The Elder. To znów mamy powrót do mocno japońskiego klimatu. Mistrz i uczeń, mocny Obi-Wan, Qui-Gon vibe. Lądują na planecie, wyczuwają ciemną stronę mocy i znajdują przeciwnika. Ten przeciwnik jest bardzo ciekawie wizualnie zrobiony i nawet napisany, choć niewiele się o nim oczywiście dowiadujemy, ale jest intrygujący, jest trochę inny. Właśnie to jest ten przeciwnik po ciemnej stronie mocy, który jest czymś troszeczkę, jakąś lepszą, fajniejszą wariacją na temat tych przeciwników, który mi się bardzo podobał i chciałbym mieć kontynuację tej historii. No ale pewnie nie dostanę oczywiście. No ale poza tym sama historia jest absolutnie, tak jak większość tych historii, sztampowa do bólu. Jakby tam nie ma nic absolutnie nowego. Mamy epizod 8. Nie pamiętam niestety, jak się czyta te imiona. Lop and Ocho, Lop and Oko, jakoś tak. Bohaterka dla odmiany, ona chyba chce być po stronie Imperium. Wygląda trochę jak Ładna wersja Jaxa z Legend, czyli tego zielonego królika, bo też ma długie uszy. Więc bardzo furisowe klimaty, no ci z was, którzy siedzą w tym, no myślę, że uskutecznią mocne fapando pod stołem oglądając to. Jest to najdłuższy epizod z całej tej serii. Nie wiem, czy słusznie jest tak długi, bo chyba nie trzeba było tak długo opowiadać tej historii, z której też znowu nic do końca nie wynika. I znów miecz świetlny jest jednym z najważniejszych przedmiotów. Macie właśnie bohaterkę z mieczem w całym scenariuszu, co mnie troszeczkę zaczynało już irytować, bo mam wrażenie, że twórcy jakby nie widzieli nic w Jedi poza tym mieczem świetlnym. Aspekt mocy został tutaj mocno wykastrowany na rzecz tych kryształów Kyber i posiadania tego miecza świetlnego. No ale taka wizja. I epizod 9, ostatni, Akakiri. Mocno retro kreska, powiedziałbym może stara, no stylizowana na starą kreskę. Trochę mi się przypominało Star Wars Holidays, tylko bez tych miernych żartów, które tam były. Niesztampowy, powiedzmy, że niesztampowy finał, choć też nic, czego byście nie czytali w legendach, czy to w komiksach, książkach. I kolejny epizod tak naprawdę scenariuszowo pusty. Ani z większego związku z bohaterami, ani jakichś tutaj większych emocji. No fajnie się to oglądało, spoko, jakaś tam przygoda i tyle. No i jakby podsumowując, reasumując to wszystko, po pierwsze mało konkretnych treści jest w The Visions. Mało jest oryginalnych, ciekawych, naprawdę ciekawych scenariuszy, które by dotykały nieco innych aspektów Gwiezdnych Wojen niż tylko te, które są najbardziej wychłostane, wykorzystane. Rozumiem zakusy tych wszystkich studio japońskich, które chciały wrócić do korzeni, czyli do tego, czym inspirował się Lucas tworząc Gwiezdne Wojny, czyli do Kurosawy, trochę tutaj historie jakieś arturiańskie, no mamy japońskie klimaty, mamy ten western, mamy slapstick, sci-fi i tak dalej, ale oni tak mocno wrócili do tych korzeni japońskich, że właściwie to zrobili animację o Japonii, w niektórych przypadkach o Japonii z Gwiezdnymi Wojnami w tle. Nie wiem, czy tym anime naprawdę lepsze by nie wyszło, gdyby one były po prostu same sobie, nie będące związane z Gwiezdnymi Wojnami, niż osadzone w tym uniwersum, bo nie miało to w niektórych przypadkach żadnego sensu. No The Duel wizualnie był świetny, a czy to byłyby Gwiezdne Wojny, czy nie? Nieważne. No tak samo właśnie jak The Village Bride, no to były anime po prostu, Gwiezdne Wojny tam były naklejem dolepione gdzieś w tle. No i materiał jest niekanoniczny. No i pytanie brzmi, po co on jest niekanoniczny? Dlaczego on jest niekanoniczny? Disney to tłumaczy większą możliwością twórczą, większe pole do popisu dla twórców, tak?
A dostaliśmy te same sztampowe kalki scenariuszowe, więc ta wolność twórcza niewiele im dała. Chyba lepiej by było, żeby to jednak był kanon tak naprawdę, bo przynajmniej byliby ograniczeni w jakichś ramach, bo ten brak ograniczeń sprawił, że nie wiadomo z czym jeść połowę tych animacji tak naprawdę. I jakie one mają znaczenie, no to są jakieś tam pomysły, ale tak jak mówię, żaden z nich tak naprawdę nie jest super oryginalny. Nawet droid będący wrażliwy na moc, bo to też w legendach wszystko było. Także no, wiecie, szczerze mówiąc, to wolałbym godzinny duel, czyli epizod pierwszy obejrzeć, niż całą tą serię tak naprawdę, bo wizualnie, tak jak mówiłem, jest nieprawdopodobny ten epizod, jest niesamowicie graficznie zrobiony. Jeszcze jedna rzecz, za dużo Jedi, a za mało innych bohaterów, za mało łowców nagród, za mało ciekawych najemników i bohaterów niezwiązanych z mocą. Legendy udowadniają to na każdym kroku, że jest mnóstwo fajnych bohaterów, bardzo napisanych dobrze z krwi i kości, którzy nie są użytkownikami mocy i można o nich pisać fajne historie, tak jak Dash Rendar czy Admirał Thrawn i tak dalej, i tak dalej. A tutaj no, nie ma epizodu, w którym nie byłoby użytkownika mocy. A szkoda, bo jakby nie rozumiem, czemu Japończycy skupili się tylko i wyłącznie na tym. Generalnie w niektórych tych epizodach jest za mało Gwiezdnych Wojen w Gwiezdnych Wojnach. I wszystko widzieliśmy to już w legendach. Tak naprawdę. No jakby no, żaden epizod mnie niczym tutaj nowatorskim nie zaskoczył. Dlatego ode mnie The Visions dostaje 5 na 10, 5 na 10 gwiazdek czy punktów, obojętnie. Jak zwał, tak zwał. Polecam wam obejrzeć oczywiście. No nie spełniło to moich oczekiwań jako fana. Absolutnie nie mam tutaj do zarzucenia nic, że to jest anime, czy to by była zwykła kreska z typu animacji DC, to tam nieistotne. Ale no nie wiem, no niektóre te epizody były tak puste i tak nijakie i tak po nic w ogóle zrobione, że no nie rozumiem. Nie rozumiem w ogóle, czemu tworzyć nowe legendy przy nowym kanonie. No Disney no ma wrażenie, że miał jakąś, no dobrze, no może o wspólną wizję całego uniwersum to nie będę Disneya oskarżał, bo to przecież nigdy się nie wydarzy, ale no myślałem, że będą się już trzymać tylko kanonu i te legendy będą legendami, koniec, a tutaj mamy tworzenie nowych legend przy nowym kanonie, mając już legendy, w których są niekanoniczne niegdyś legendy, czyli mamy nielegendarne legendy, ale mamy też nowe legendy. Czy one należą do starych legend? Chuj wie. Myślę, że Disney też nie wie. No i to i tak. To tyle. No, dziękuję. Obejrzyjcie, dajcie znać, oddaję wam komentarze, sekcję komentarzy w wasze władanie, dajcie znać, co wy sądzicie, czy któryś epizod wam się podobał bardziej, mniej, czy już oglądaliście, czy czekacie na Disney Plus, kiedy wejdzie do Polski oczywiście, bo chcecie obejrzeć to absolutnie legalnie i prawilnie. Dawajcie znać, ja się żegnam, o co ten ból dupy. Ciao.